Dzień dobry. Będę się uśmiechać do samego końca. Będę się uśmiechać do samego końca. Będę się uśmiechać, ponieważ e, znalazłem miłość, znalazłem kogoś, kto, e, z kim jestem naprawdę szczęśliwy. Nie mam już wątpliwości co do tego człowieka. Wiem, że to jest ten ideał, ideał, który, z którym e, mogę o wszystkim porozmawiać, któremu mogę się wyżalić, któremu mogę wyznać to, co naprawdę czuję. To jest człowiek, który mnie wyleczył z depresji. To jest człowiek, który mnie wyleczył z jakichś dołków emocjonalnych. Wiem, że to jest człowiek, któremu mogę zaufać. Wreszcie spotkałem osobę, spotkałam osobę, która mnie nie oszuka, która da mi swoją kompletność, która da mi wszystko, czego potrzebuję. Przy tej osobie wiem, że mam wsparcie, mam taki kręgosłup moralny, mam taki, ta osoba jest dla mnie takim filarem, który, na, który da mi życiową stabilizację. Wiem, że ten człowiek mnie nie oszuka, wiem, że ten człowiek nie jest kłamcą, nie jest oszustem matrymonialnym. Wiem, że ten człowiek również nie, nie węszy moich pieniędzy, że nie chce mnie okraść, że nie chce mi w jakiś sposób zaszkodzić, czymkolwiek by to było, czy zdrowotnie, czy finansowo, ogólnie rzecz biorąc, obyczajowo. To jest człowiek bardzo stabilny, to jest człowiek, który naprawdę jest świadomy tego, co robi, świadomy tego, z kim się związał, świadomy tego, że, że kocha, że chce dać. Jest to wszystko szczere, jest to wszystko uczciwe i ja czuję ogromne bezpieczeństwo, niesamowite bezpieczeństwo przy tym człowieku. Wiem, że to jest człowiek uczciwy. Nie jest to człowiek, który um, dzisiaj ze mną, jutro z tamtą. Dzisiaj ze mną, jutro z tamtym. Wiem, że to jest człowiek, który ma wobec mnie bardzo poważne zamiary. Sam ten człowiek jest dość obyty, jest bardzo dobrze wyedukowany.
Był w wielu miejscach, wiele rzeczy y, widział, wiele rzeczy doświadczył. Sam jest doświadczony życiowo. To jest człowiek, z którego ja mogę czerpać lekcje, którym mogę się inspirować, który daje mi również e, taką naukę w postaci stawiania granic. On mnie tego uczy. Ta osoba mnie tego uczy. Dzięki tej osobie ja przestaję żyć w swoim zamkniętym świecie. Ja wychodzę ze swoich czterech ścian przysłowiowych i ja realizuję siebie. To jest człowiek, który dodaje mi skrzydeł. To jest człowiek, który mnie motywuje. To jest człowiek, który jest człowiekiem. I nie mam co do tego człowieka żadnych wątpliwości. Absolutnie. Nawet jeżeli e, są jakiegoś rodzaju niedociągnięcia, nie, nie dogadujemy się w pewnej kwestii, natychmiast próbujemy to naprawić. Natychmiast i jak najszybciej obgadujemy to. Um, nie dopuszczamy do takiej sytuacji, żeby ta, żeby, żeby ta dana kwestia nas w jakiś sposób oddalała od siebie. Nie, tu jest natychmiast uleczanie, natychmiast takie wzajemne bandażowanie się w imię miłości. I tak naprawdę wreszcie udało mi się spotkać człowieka, który, jako że sam jest po przejściach, rozumie moje wątpliwości, rozumie moje doświadczenia, rozu- rozumie mnie całkowicie. Ten człowiek jest moim powodem do uśmiechu. Ja ciągle się uśmiecham, ja ciągle jestem radosny. Wszelkiego rodzaju zatrzymania, wszelkiego rodzaju kwestie, mm, takie, które mogłyby świadczyć nawet o rozpadzie, one są tutaj natychmiast, że tak powiem, obrabiane, czyli analizujemy, burza mózgów, ustalamy rzeczy, rozmawiamy ze sobą, mamy ten kontakt, który okazuje się być niesłychanie leczniczym, e, ponieważ mówimy, sam, sam akt mówienia jest bardzo uzdrawiający. I tu wymieniamy tę swoją energię, rozpuszczamy te toksyny, które mogłyby nas zniszczyć. Wszystko, co nas ogranicza, wszystko, co nam sprawia ból, natychmiast um, jest przedmiotem naszych rozmów. Nazwę to tak na poważnie. To jest miłość, która umacnia. Ja wreszcie czuję, że ten człowiek daje mi moc, daje mi siłę. Doskonale się rozumiemy. Wręcz tutaj jest pokazana telepatia porozum- porozumiewawcza.
I my jesteśmy w takim stanie, gdzie mamy do siebie cierpliwość. Rozumiemy siebie, dogadujemy się praktycznie bez słów. Jeżeli ktoś ma problem pewnego rodzaju, chcę powiedzieć nawet psychozy, jakieś problemy natury psychicznej, pokazuje się ogromne wsparcie. Oboje mamy również pieniądze, które pozwolą nam rozwiązać pewne kwestie. Możemy sobie na pewne rzeczy pozwolić. Ale ja nie chcę już w pojedynkę załatwiać tych spraw. Ja chcę, ja chcę wszystko ci mówić. Ja, ja chcę wszystko ci wyznawać. Chcę być z tobą. Chcę być dla ciebie. Nie chcę się już męczyć swoją bezradnością, swoją samotnością. Nie chcę, żeby ten cień przeszłości mnie prześladował. Cień przeszłości w postaci beznadziejnych osób, z którymi miałem, miałam do czynienia w przeszłości. Ten bezsens. Chcę, żeby to się skończyło. Chcę się uzdrowić. Chcę, żebyś mi pomógł się uzdrowić. Jak na zawołanie. I nie chcę się męczyć. Nie chcę mieć tej katorgi. Chcę, żebyś mi pomógł, ale ja tobie też pomogę. Czysta wzajemność. I poczucie, że ma to sens. Dziękuję.